Mamo, ale serio, po co ty zabierasz kobiety do lasu?
Tak.
Co wy tam w ogóle robicie? Jest tam chociaż internet?
Znasz to? Codziennie praca, dom, zakupy, dzieci. I nagle już nie ma siły, ani chwili dla siebie, a bez tego wszystko zaczyna się rozpadać. Dlatego właśnie jest reset. To wyjazd dla kobiet, które chcą na chwilę odpiąć się od obowiązków i poczuć siebie. Mamy nocleg, transformujące narzędzia, ale też spacery w lesie, taniec, ciszę i rozmowy z kobietami, które czują podobnie. To nie jest ucieczka od życia. To prawdziwy restart. Bo kiedy wracasz spokojniejsza, lżejsza i bardziej obecna, zmienia się nie tylko twoje życie, ale życie całej twojej rodziny. Więc tak, internet jest, ale najważniejsze jest to, że choć przez chwilę możesz odpiąć się od wszystkiego i wrócić do siebie. Zostaw serduszko, jeśli marzy Ci się taki reset, a w komentarzu napisz, kiedy ostatni raz zrobiłaś coś dla siebie.
Mamo, ale serio, po co ty zabierasz kobiety do lasu?
Tak.
Co wy tam w ogóle robicie? Jest tam chociaż internet?
Znasz to? Codziennie praca, dom, zakupy, dzieci. I nagle już nie ma siły, ani chwili dla siebie, a bez tego wszystko zaczyna się rozpadać. Dlatego właśnie jest reset. To wyjazd dla kobiet, które chcą na chwilę odpiąć się od obowiązków i poczuć siebie. Mamy nocleg, transformujące narzędzia, ale też spacery w lesie, taniec, ciszę i rozmowy z kobietami, które czują podobnie. To nie jest ucieczka od życia. To prawdziwy restart. Bo kiedy wracasz spokojniejsza, lżejsza i bardziej obecna, zmienia się nie tylko twoje życie, ale życie całej twojej rodziny. Więc tak, internet jest, ale najważniejsze jest to, że choć przez chwilę możesz odpiąć się od wszystkiego i wrócić do siebie. Zostaw serduszko, jeśli